Hej mordki, witam ponownie na moim kanale, jestem Clau. Jeśli jesteście tu po raz pierwszy, to serdecznie zapraszam do subskrypcji, a jeśli wróciliście, to dzień dobry, dziękuję. Mam dzisiaj dla was, słuchajcie, ogromne denko i patrzcie, <laughs> ile mam znowu produktów. Pierwszy duet to jest duet do włosów, Garnier Ultimate Blend. A to jest ta seria Coconut Water i Aloe Vera.
A no te produkty mogę sam polecić, bo użyłem dwa razy i naprawdę włosy są super po tym.
To fajne, nie?
A ja jeszcze mam bardzo jasne włosy rozjaśniane i naprawdę, naprawdę byłem w szoku, że mają taką, że są takie fajne w dotyku po tym. Także polecam.
Adrian Żydki.
Tak.
I skończyło się, odżywka skończyła się razem z szamponem, co rzadko się zdarza, jak wiecie. Naprawdę fajne, no i zapach jest też super. O dziwo mi się spodobał, chociaż jest tu kokos. Zero Alcohol Colgate Max White, płyn do płukania jamy ustnej. Chciałam powiedzieć żel, nie, to jest płyn. Powiem wam, że to jest jeden z fajniejszych płynów, jaki ja używałam. Jedyne co, to on jest taki bardzo niebieski i zostawia osad na blacie w łazience, więc trzeba uważać. Ale poza tym jest bardzo fajny, nie jest za ostry w smaku, nie jest za mocny. Także polecam. Następna rzecz jest z Pixi, to jest Vitamin C Juice Cleanser with Orange Flower Water. Bardzo fajna woda do odświeżania twarzy, ona nie radziła sobie ze zmywaniem makijażu, ja ją bardziej traktowałam jako taki tonik, orzeźwiająca i mam wrażenie, że troszeczkę usunęła przebarwienia. Przy dłuższym użytkowaniu, to mi widzę, że cień mi pada na twarz. Przy dłuższym użytkowaniu, także naprawdę fajnie i bardzo podobał mi się atomizer, bo kładziecie tylko wacik, dociskacie i nie ma problemu, także ja sobie chyba nawet tą buteleczkę zostawię, ale Pixi, bardzo fajny produkt. Następnie mam żel Be Beauty White Tea z ekstraktem z pomarańczy. Wydaje mi się, że te herbaciane żele nie są już dostępne, więc bardzo szkoda, bo one są naprawdę fajne i pachną herbatą, a jak wiecie, ja uwielbiam herbatę, więc dla mnie to był naprawdę sztos. Poza tym, no to żel jak żel, bardzo fajnie pachniał i nie wysuszał skóry, co też jest ogromnym plusem, także jeśli kiedyś jeszcze będą w Biedronce, to naprawdę polecam. Następnie mam tutaj takie dwa randomowe opakowania. Mamy płatki do demakijażu z Wilko i jak ktoś mieszka w Anglii, to nie polecam tych płatków, bo się rozdwajały. I następnie mamy Calypso Makeup Remover Pads. Ja te gąbeczki Wam pokazuję notorycznie, ja je bardzo lubię, szczególnie do zmywania maseczek, ale też normalnie do zmywania żelu czy innych takich rzeczy polecam. I kolejna rzecz jest również z firmy Be Beauty, to jest nawilżający płyn micelarny. Jesteście długo, długo na YouTube sferze czy na blog sferze, to ten płyn był naprawdę popularny, nie wiem, z jakieś 9-10 lat temu. Mech, ja nie wiem, czy on kiedyś miał inny skład i był po prostu lepszy, czy używałam go w czasach, kiedy nie było aż takiego wyboru, jeśli chodzi o płyny micelarne, natomiast on mnie nie powalił, był ok, nie radził sobie z każdym makijażem, nie zmywał takich cięższych makijaży, więc ja osobiście nie powrócę.
Nie wiem dlaczego, ale wrzuciłam tutaj też dwa opakowania mydła do rąk. Zwykłe mydło, najzwyklejsze. Suchy szampon i to jest Batiste Dry Shampoo Flora and Flirty Blush. Ja nie przepadam za tym zapachem, natomiast to był jedyny, jaki był dostępny w sklepie, jak kupowałam. To jest bardzo spoko szampon. Ja chyba stawiam te z Batiste na pierwszym miejscu. Jak znacie lepsze suche szampony niż Batiste, to dajcie mi znać. Teraz używam jeden z Biedronki, też jest spoko. Vitamin C Tonic, czyli już taki stricte tonik. Jak widzicie, przychodzi w takiej bardzo fajnej, małej pojemności 100 ml, więc też idealna na podróż. Powiem Wam, że to był bardzo fajny tonik, przyjemnie mi się go używało, on odświeżał skórę, zmywał też jakieś wszystkie inne pozostałości, jeśli gdzieś tam coś zostało, no i fajnie nawilżał. Witamina C też wiadomo pomaga na przebarwienia i tutaj jest jej całkiem sporo, także polecam. Znalazłam jeszcze jedno opakowanie mydła do dłoni, także kolejne. Następny duet do włosów, jaki zużyłam, to są produkty z Tresemme. Tresemme? Lilka zawsze mi pisze, jak to się wymawia i ja nigdy nie pamiętam. Ale to jest ta ich seria Moisture Rich. I powiem Wam, że była mech. Mam wrażenie, że przy dłuższym użytkowaniu, jak już byłam tak w połowie butelki, to niestety troszkę mi wysuszał skalp. Także czy ja do tego powrócę? Nie. Po prostu uważam, że trochę wysuszały i te włosy nie były jakoś super błyszczące. Nie nawilżały jakoś szczególnie, także nie polecam. Eveline Nail Cleaner, odtłuszczacz do paznokci. Zużyłam cały odtłuszczacz do paznokci. Powiem Wam, że to jest naprawdę fajny produkt. Ja już mam kolejną buteleczkę, więc jeśli robicie sobie hybrydy w domu, to jak najbardziej polecam. Sprawdzał się doskonale i też jest bardzo wydajny. Działa. Jak już jesteśmy przy paznokciach, to zużyłam też dwie kolejne rzeczy. Kolejny nail cleaner, tym razem z Neonail, to jest taka mała buteleczka 50 ml. On był ok, też robił swoją robotę, ale mam wrażenie, że nie był dość wydajny, także szczerze powiedziawszy bardziej polecam ten z Eveline niż ten z Neonaila. S-Flower Polymer Clear Powder, czyli puder akrylowy, on był przezroczysty, był fajny, nie łamał się, łatwo się z nim pracowało, zastygał w miarę szybko. Następnie mam maskę do włosów i to jest Alberto Balsam Blend Damage Repair with Natural Avocado Oil and Coconut Sand Intensive Mask. I powiem Wam, że ja tą maseczkę kupiłam przez przypadek w Funciaku, więc cena była naprawdę super, bo to jest 250 ml. Była dość wydajna i gdyby nie to, że pachniała bardzo mocno kokosem i to było coś, co niestety mi przeszkadzało, sięgnęłabym po nią ponownie, więc jeśli zobaczę tą maskę, ale w innej gamie zapachowej, to na pewno po nią sięgnę, bo pięknie nabłyszczała włosy, te włosy wyglądały zdrowo, były bardziej odżywione, łatwiej się rozczesywały, nie wypadały aż tak, także naprawdę polecam. Kolejna rzecz, jaką zużyłam, to jest ARK Age Rewind Skincare Age Protect Skin Vitality Moisturizer. I ja ten krem dorwałam w TK Maxie chyba, nie słyszałam wcześniej o tej firmie, ale wygooglowałam ją, było dużo pozytywnych opinii, więc się skusiłam. Ona jest dość droga, bo ja w TK Maxie po przecenie zapłaciłam za ten krem 20 funtów, więc całkiem sporo moim zdaniem. On bez promocji kosztuje, tak normalnie jakbyście go chcieli kupić w sklepie, kosztuje chyba 49 funtów, więc to jest naprawdę dużo. Ale był rewelacyjny. Niesamowicie fajnie nawilżył tą skórę, mam wrażenie, że tak ją zagęścił i ona była taka fajna, przyjemna, sprężysta w dotyku. Bardzo podoba mi się też aplikator, bo to jest ten aplikator, gdzie po prostu tu naciskacie i wypływa Wam krem, także nie trzeba żadnych paluchów wsadzać do środka. Jak gdzieś będziecie widzieć, to naprawdę polecam, jeśli chcecie kupić sobie jakiś droższy krem, to to była naprawdę bardzo przyjemna i fajna opcja. Kolejna rzecz to jest jeden z moich ulubieńców i to jest Eveline. Jest to Dermorevital Active Detox kuracja nawilżająca z 5% kwasem glikolowym i powiem Wam, że to jest jeden z moich ulubionych produktów, jaki ja kiedykolwiek używałam, jeśli chodzi o pielęgnację drogeryjną. To serum niesamowicie nawilżyło, sprawiło, że kremy dłużej się utrzymywały, że wyglądały lepiej. Także naprawdę bardzo polecam i była przyjemniejsza w dotyku, po prostu cudo, ja na pewno do tego produktu powrócę, bo widzę różnicę, jak go użytkowałam. Następnie mam wianek, to jest nawilżający tonik mgiełka do twarzy z ekstraktem z ziela owsa. To jest jeden z moich ulubionych toników mgiełek, natomiast ktoś mi ostatnio pisał, że nie powinno się tego zostawiać na twarzy. Dajcie mi znać, czy to jest prawda. Ja nie zagłębiałam się w to jakoś super, bo niestety nie znam się aż tak na składach, więc nie chcę Wam tutaj kłamać. Natomiast Marta z msdoncelitta mówi, że dostała info, że nie powinno się tego zostawiać na twarzy ze względu na jakiś składnik. Nie wiem, ja bardzo lubię ten produkt, bardzo też lubię atomizer, bo on nie jest taki za ciężki, nie macie takiej po prostu ściany wody, znaczy ściany toniku. Następnie kolejna rzecz z Pixi to jest, słuchajcie, serum z witaminą C. To było fajne serum do momentu, w którym zaczęło ciemnieć. Ono niestety bardzo szybko zaczęło ciemnieć i powodować, że skóra robiła nam się pomarańczowa. Wyglądało to zbyt fajnie. Tutaj jest, że jest tutaj napisane, że przydatność to jest 9 miesięcy od otwarcia, natomiast on zaczął ciemnieć bardzo szybko, powiedziałabym po 3 miesiącach. Do momentu, w którym nie ciemniał, był bardzo fajny, genialnie nawilżał, pozbył się takich przebarwień czerwonych miejsc na skórze, także to było fajne, natomiast to są produkty dość drogie i ja 1/3 musiałam wyrzucić, bo już nie była zdatna do użytku, także trzeba mieć to na uwadze. Niestety nie tylko mi się to działo, no to już jest wasz, wiecie, wasza decyzja, może podzielcie się z tym z kimś, z jakąś koleżanką, kupcie to na pół i wtedy podzielicie się też kosztami, bo to jest naprawdę fajny produkt, ale niestety bardzo szybko robi się niezdatny do użytku. Kolejna rzecz to jest miniaturka i to jest, słuchajcie, Bielenda Fresh Juice, płyn micelarny z bioaktywną wodą cytrusową, sok z arbuza i micele. I to opakowanie jest tutaj jako refill, więc można je ponownie napełnić. Bardzo polubiłam ten płyn micelarny. Na pewno kupię większe opakowanie.
To sobie też zostawię, żeby później przelać i zabierać ze sobą w podróże, bo to jest świetna opcja. Uważam, że w ogóle takie właśnie opakowania są genialne na podróż, szczególnie jeśli chcecie zabrać to ze sobą do samolotu. Nie musicie zabierać takich sztywnych buteleczek, także naprawdę fajny produkt. I ostatni produkt pielęgnacyjny poza maseczkami to jest Eveline Nail Therapy Professional Revitalum 50% Aloes, intensywnie nawilżający serum do paznokci. Powiem Wam, że on bardzo fajnie nawilżał skórki, nie zauważyłam poprawy w paznokciach, ale ja mam przedłużane paznokcie, więc nie jestem w stanie Wam powiedzieć, natomiast bardzo fajnie zwilżał skórki, powodował, że one nie odrastały aż tak bardzo, nie były takie widoczne, łatwiej się je wycinało, także polecam. Następnie, słuchajcie, 4 świeczki. Jedną taką z Ikei, o której nie będę za dużo mówić, to była ta pomarańczowa, bardzo polecam. Kolejna to jest Gingerbread Village od Zoelli. Zoella już nie produkuje produktów, więc nie będę tutaj za dużo mówić. Szkoda, ponieważ te świeczki były naprawdę fajne, zresztą tutaj mi się kolejna od Zoe świeci, czego nie możecie <laughs> widzieć, ale jest tam, świeci się. Bardzo fajnie pachniała. French Vanilla Aromatherapy z firmy Bolsius. Ona jest, wydaje mi się, do dostania w Rossmannie. Ja to dostałam w prezencie. Nie dość, że pięknie wyglądała, bardzo ładnie się też paliła. Tutaj później wypaliła troszeczkę z tyłu, ale to nie ma problemu. Bardzo ładnie pachniała. Była lekko niewydajna, bo dość szybko się skończyła. Natomiast zostawiała przyjemny zapach w całym mieszkaniu. To jest chyba moja ulubiona z tych wszystkich i na pewno do niej wrócę i w ogóle polecam Wam tą firmę. Wiem, że można ją dostać na kosmetyki z Ameryki. To jest Busy Bee Candles i to jest ta seria Elegance i to było Watermelon Explosion i ona pachniała po prostu jak arbuz. Pięknie, na dodatek miała ten drewniany knot, więc też ślicznie po prostu brzmiała, jak się paliła. Wypaliła się, jak widzicie, bardzo równomiernie, nie zostało praktycznie nic, to jest taki bardzo cienki pasek wosku, więc wydaje mi się, że naprawdę spoko. No i też była intensywna, także polecam. Jeden jedyny kolorowy kosmetyk, cień z Pierre René, to jest Pierre René Professional w odcieniu Dune. Zużyty do końca. Ja go używałam najczęściej w kąciki do rozświetlenia oczu i bardzo fajny cień. Na całą powiekę bym go nie polecała, ale do kącików był jak najbardziej super. Ja już mam zresztą drugie opakowanie, także. Ostatnie rzeczy. Maseczki. Maseczki do twarzy. Znalazłam jeszcze jeden produkt i to jest Topa Dermoface Sebio Peeling 3 enzymy, że nie bez powodu jest to jeden z bardziej obleganych i polecanych peelingów, ponieważ jest to rewelacyjny produkt. Super złuszczał martwy naskórek, genialnie wygładzał. Wszystko, co nakładaliście po peelingu, czyli wszelakie serum, esencje i tak dalej, o wiele lepiej się po nim wpływają, o wiele lepiej się po nim wchłaniają. Naprawdę polecam i ja z przyjemnością do niego powrócę. Wypada jeszcze glinka. Dermaglin, maseczka Slow Age, zatrzymaj czas. Ona była straszna. Ja nie kupujcie jej, nie zrobiła nic. Następną maseczką jest Skin 79 All That Aloe, czyli maseczka nawilżająca, która była niesamowicie przyjemna. <laughs> Nie mogę. Myślę tylko o tym, żeby nie powiedzieć bardzo i nie wiem, co powiedzieć w zamian. Dobra, <laughs> czekaj.
Very przyjemna.
Ta maseczka Skin 79 All That Aloe była very przyjemna, moi drodzy. I kolejna rzecz to jest maseczka z firmy Skin 79 All That Aloe i była przyjemna, nawilżała, było w niej wystarczająco dużo esencji, nie była za sucha, także polecam. Kolejna rzecz to są chusteczki aloe vera. Kupiłam je w Sztokholmie. Do zmycia makijażu się nie zdawały, bo były okropne do tego, natomiast ja po prostu je używałam do zmywania jakichkolwiek słoczy, czy tam przecierania dłoni podczas makijażu, więc jak będziecie kiedyś w Sztokholmie, będziecie chcieli kupić te chusteczki, nie polecam. Kolejna <laughs> maseczka to jest Derma W10 Exfoliating Foot Peel i to jest ta maseczka, która złuszcza wam skórę ze stóp. Ta maseczka to była najgorsza maseczka tego typu, jaką używałam. Naprawdę była straszna. Wydaje mi się, że ona nie była dość mocna i ta skóra ze stóp schodziła mi ponad 3 tygodnie, więc wtedy to po prostu był dramat. Także nie polecam. Całą armię maseczek z Foreo. Zużyłam dwie maseczki Make My Day, które chyba są jednymi z moimi ulubionych. One są nawilżające, mega przyjemne. Jak nie macie jeszcze UFO, to bardzo polecam się, bardzo wiedziałam. Powiedziałam bardzo wcześniej.
Chyba nie.
Jeśli nie macie UFO, to radzę się zastanowić, bo to jest niesamowicie inne doświadczenie, używanie takich maseczek właśnie. Niesamowicie mi się spodobało. <laughs> Staram się nie mówić bardzo, słuchajcie. Matte Maniac, maseczka matująca, była ok, nie zmatowiła skóry jakoś super, natomiast ja mam cerę suchą, więc też nie mam, wiecie, nadmiaru sebum, żeby sprawdzić, czy ona tak mega, mega matuje. Kolejne to jest właśnie Shimmer Freak Illuminating Mask. OMG, to była jedna z bardziej... Nie bardzo, bardziej. To była jedna z bardziej rozświetlających maseczek, jakie ja używałam. Skóra po niej była naprawdę taka rozświetlona, przyjemna. Prawie jak Edward Cullen w Twilight. I ostatnią z Foreo to jest Youth Junkie. Ona była niesamowicie nawilżająca. Przy okazji też troszkę rozświetlała tą twarz. Naprawdę fajny produkt. Trzy maseczki z Selfie Projectem z brokatem. I ja niestety przyznam się, że tutaj padłam ofiarą marketingu i tego, że wszyscy te maseczki mieli. A teraz jak patrzę na to, to jak dobrą pielęgnacją może być pielęgnacja, która zawiera w sobie brokat? Odpowiedź: żadną. Ja nie polecam żadnych z tych maseczek, w ogóle nie polecam żadnych maseczek, które mają w sobie brokat. Po prostu Don't do it, don't buy it. Zabijmy ten trend. Tatuaż w doskonałej formie, krem do pielęgnacji tatuażu z firmy Neba. Kozacki produkt, polecam. Jak będziecie robić sobie tatuaż i szukacie jakiegoś fajnego kremu, to to był naprawdę sztosik. Selfie Project enzymatyczny peeling z papają, kwas migdałowy i papaja. I to jest jeden z fajniejszych peelingów takich w saszetkach, który jest do dostania moim zdaniem w drogerii. Takie saszetki są idealne na wyjazd. Bez sensu jest brać, słuchajcie, ogromny peeling. Kupujecie dwie takie saszetki. Jedna saszetka wystarczy nawet na dwa użycia, jeśli chcecie taką bardziej cienką warstwę, albo na jedną grubszą, ale fajny, zmiótł niepożądany naskórek z twarzy, zostawił tą skórę gładką, przyjemną w dotyku, polecam. I ostatnia rzecz to jest Insta Skincare głęboko oczyszczająca czarna maska z bioaktywnym węglem Peel Off z Eveline. Ona była średnia, bardzo ciężko się zdejmowała. Kruszyła się pod palcami, mimo tego, że powinna się, wiecie, ściągać elegancko. Także mech, ja nie polecam i nie kupiłabym jej ponownie. Dotrwaliśmy do końca. Dajcie znać, jak myślicie, czy dobrze mi poszło, zważywszy na to, że to było kilka miesięcy zużyć. Nie wiem, jak wasze zużycia? Pisaliście mi, że podczas kwarantanny o wiele lepiej szło wam zużywanie rzeczy, bo mieliście więcej czasu. Zapiszcie mi pod spodem w komentarzach, jaki był wasz najfajniejszy produkt, jaki zużyliście, jaki był wasz najgorszy produkt, jaki zużyliście. Ja bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli się wam spodobało, to zostawcie kciuka w górę i pamiętajcie, że jeśli nie obserwujecie, to zapraszam do subskrypcji któryś ten z tych rogów i zapraszam też na Instagrama, będzie podany tutaj. Ja się z wami żegnam i widzimy się w następnym filmiku. Pa!